Cześć, a dzisiaj porozmawiamy o zarobkach w ochronie. Dowiesz się, ile zarabia ochroniarz oraz co ma wpływ na jego wynagrodzenie. A więc początkujący ochroniarze, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z ochroną, liczyć mogą na zarobki rzędu około trzech i pół tysięcy złotych netto miesięcznie. Osoby z nieco większym doświadczeniem oraz dodatkowymi kwalifikacjami mogą liczyć na wynagrodzenie wynoszące około cztery i pół tysiąca złotych netto miesięcznie. Natomiast stawka ta może wzrastać w przypadku ochroniarzy pracujących w specjalnych warunkach. W przypadku ochrony na przykład imprez masowych czy konwojów, ochroniarz może zarobić nawet pięć tysięcy siedemset złotych netto miesięcznie. Najwięcej w ochronie zarabiają kierownicy i menadżerowie do spraw ochrony. Mogą oni liczyć na zarobki dochodzące nawet do ośmiu i pół tysięcy złotych netto miesięcznie. Dobrze, a zatem skoro wiemy, jak prezentują się wynagrodzenia w Polsce, no to sprawdźmy jeszcze, ile zarabia ochroniarz za granicą. I na przykład w Holandii ochroniarze zarabiają przeważnie od tysiąca ośmiuset do dwóch tysięcy trzystu euro netto miesięcznie. Dalej w przypadku Francji miesięczne wynagrodzenie ochroniarza wynosi od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy dwustu euro netto. Zostają nam jeszcze Niemcy. Tutaj ochroniarz zarobi od tysiąca siedmiuset do dwóch tysięcy czterystu euro netto miesięcznie. Zastanawiasz się pewnie, co ma wpływ na wielkość wynagrodzenia. Bardzo ważnym czynnikiem jest oczywiście doświadczenie. Osoby, które mogą pochwalić się dość rozbudowanym C V, mogą liczyć także na nieco wyższą stawkę. Wśród czynników, które mają również wpływ na wielkość zarobków, jest lokalizacja. W większych miastach, takich jak Warszawa, Kraków czy Wrocław, wynagrodzenia mogą być wyższe w porównaniu do mniejszych miejscowości i obszarów wiejskich. Różnice w zarobkach zaobserwować można także w zależności od rodzaju chronionego obiektu. Na przykład ochrona biurowców, galerii handlowych czy obiektów przemysłowych może być mniej płatna w porównaniu do ochrony osób V I P, konwojów pieniężnych czy imprez masowych. Nie bez znaczenia będą także godziny pracy. Praca w godzinach nocnych, w weekendy, święta oraz nadgodziny są zazwyczaj lepiej wynagradzane. Dodatkowo praca w systemie zmianowym może wiązać się z dodatkowymi bonusami. Na zarobki wpływ może mieć także rodzaj umowy. Inne zarobki osiągniesz w przypadku pracy na umowie o pracę, a inne w przypadku pracy poprzez umowę zlecenie. A zatem tak wyglądają zarobki ochroniarzy. A ty, czy chciałbyś wykonywać ten zawód? Koniecznie napisz o tym w komentarzu. Jeżeli materiał ten okazał się dla Ciebie przydatny, to także zasubskrybuj mój kanał i kliknij w polubienie pod filmem. A tymczasem to wszystko, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.